Hej, właśnie jestem z recepcjonistą Matem Slipon Brickiem przed hotelem w Pasjansburgu. Co nam pan dzisiaj pokaże?
Postaram się oczywiście pokazać Wam cały hotel i jak wygląda obsługiwanie w nim klientów.
Zaczynajmy! Załóżmy, że jestem klientem. Co robicie, jak przyjeżdżam?
Zawsze przed wejściem stoję albo ja, albo początkujący pracownik i najpierw sprawdzamy, czy klient miał rezerwację, a potem parkujemy jego samochód na gwarantowanym miejscu parkingowym. Potem tylko wydajemy klucze i klient idzie do pokoju.
Tyle?
W sumie to tak.
Więc zobaczmy teraz hotel.
Parter to piętro reprezentacyjne. Kiedy klient wchodzi do hotelu, pierwsze piętro, które widzi, to właśnie parter.
Co tutaj znajdziemy?
Mamy tutaj dwa dwuosobowe stoliki oraz recepcję.
Chodźmy wyżej.
Na tym piętrze mamy atrakcje dla naszych gości. Między innymi basen, leżak oraz taras.
Gdybym mieszkał tutaj, to byłoby moje ulubione piętro. Przejdźmy dalej.
A to jest najważniejsze piętro w całym naszym hotelu. No, najważniejsze, bo tu są przecież pokoje, tak? Mamy tutaj dwa pokoje. Dwuosobowy i jednoosobowy.
Zobaczmy ten jednoosobowy.
W sumie to w obu pokojach jest dokładnie to samo. Czyli łóżko i stoliczek z lampką.
Na takim łóżku chciałbym spać.
Może pan pospać po nagrywaniu, ponieważ czas zakończyć pański materiał.
Na zakończenie chciałbym wspomnieć jeszcze, że cały hotel został zbudowany od podstaw przez pasjansa z klocków po hotelu z zestawu 60-200.
To już na tyle w dzisiejszym wydaniu wspomnień. Trzymajcie się i do następnego!